Cześć Piotrek.
No siema, siema Jacek, co tam?
Piotrek, ty wiesz, o co chodzi w ogóle, tak?
Ja wiem, o co chodzi, no.
Włączam kamerę i se gadamy.
Nie ma problemu, słucham cię.
Ale ty masz dobry nastrój. A to podziel się trochę, daj trochę.
<laughs> A co chcesz wiedzieć?
Nie, chcę humoru od ciebie złapać.
A czemu?
No bo życie ciężkie.
A czemu?
No bo ciężkie, no zobacz.
Ale ja daję radę.
Dajesz sobie radę?
Tak, cały czas.
Mhm. Powiedz mi, to jest wszystko, co ty masz?
No na razie tak.
Cały twój dobytek?
Ta.
I jak to jest? Jak do tego doszło, że...
No akurat 18 stycznia po 8 miesiącach wyszłem z zakładu karnego i tak trafiłem na ulicę.
Aha.
No i tak jakoś daję sobie radę.
A długo? Byłeś tam?
No jeśli długo, prócz tego, co robiłem gdzieś tam we firmach i tam mieszkałem i co siedziałem w zakładach karnych, to od 18 roku życia mieszkam na ulicy.
Rozumiem. A jeżeli chodzi o te zakłady karne, to ile tego by się nazbierało?
To już ze 6 lat.
6 lat.
No.
Czyli od 18 roku życia bezdomny, a teraz wiosenek?
45.
45. To tak szybko nie policzę. 27 lat, odjąć 6 lat, czyli 21 lat na ulicy.
No.
I jak to się żyje? Chyba już przywykłeś do tego.
Powiem tak, wczoraj policja mnie zatrzymała do sprawdzenia i policjant mnie się sam dziwił, że ja wyglądam tak, jak wyglądam. Po tylu latach na ulicy wyglądam, jak wyglądam.
Oni uczą ich tego na kursach, żeby byli mili.
Ale on mi się dziwił.
Mają skomplementować.
Ja wiem, ale on mi się dziwił, że ja nie śmierdzę, że ja nie... Po prostu jestem sobą.
Rozumiem.
Jestem normalnym człowiekiem.
Normalnie wyglądasz. Mi się wydaje, że jedyna rzecz, która wskazywałaby na to, że możesz mieć problemy, to jest właśnie ten bagaż, bo ludzie zazwyczaj nie noszą takich rzeczy przy sobie.
Tak, i nie mam gdzie spać. Nie mam gdzie spać. I to jest ten jedyny problem.
O, a ty jesteś trzeźwy.
Życie.
A co tam jest? Zdradzisz taką tajemnicę?
Tam jest, powiem tak, na dole plecaku są ubrania, potem jest śpiwór, potem jest koc, potem jest torba ubrania, a tutaj jest też ubrania.
Hmm? A jakieś jedzonko?
Jedzonko to chodzę na wydawki.
Rozumiem. Czy to jest sens nosić to wszystko przy sobie? Po pierwsze mogą ukraść, po drugie trzeba pilnować, ciężkie. Bezdomni zazwyczaj nie mają nic, a ty jednak coś masz.
Kto pilnuje, ten ma.
Ja wolę nosić, że tak powiem, przy sobie, nie zostawiać nikomu i mam.
Przy sobie. Kto z sobą nosi, ten się nie prosi, tak się mówi.
Nie. Oczywiście. Mam, chodzę się tam kąpać, chodzę się tam wykąpać, chodzę się tam wykąpać. Mam swoje, nikogo się nie proszę, mam swoje, dziękuję, do widzenia.
Właściwie twoje życie można byłoby podzielić na trzy okresy. To jest do pełnoletności, czyli za dzieciaka, potem bezdomność.
Ja miałem 6 lat, jak mnie zabrała opieka społeczna od rodziców. 6 lat miałem.
Było to więcej tych okresów.
Mnie rodzice nie wychowali. Mnie wychował dom dziecka.
Rozumiem.
Także wiem, co to znaczy. Brata miałem, mam do tej pory. Uciekał z domu dziecka, był w zakładzie zamkniętym i tam no, miałem przerąbane z tym bratem, bo nas dali do jednego domu dziecka i miałem przerąbane i nie mam kontaktu ani ze swoją rodziną. Moja rodzina mnie się wyparła, po prostu jestem sam. No jestem sam i koniec, no.
Czy pamiętasz ten czas, kiedy byłeś z rodzicami? Czy pamiętasz wspomnienia sześciolatka?
Pamiętam, nie.
A pięciolatka?
Też nie.
Czyli rodziców nie pamiętasz w ogóle?
Mamę, tatę pamiętam. Pamiętam, jak mój tata, chodziłem wtedy do szkoły zawodowej. Do szkoły zawodowej chodziłem w dniu, kiedy miałem zdawać i zdałem te egzaminy, końcowe egzaminy z 3 lat. Przyszła do mnie pani kierownik i powiedziała: Piotrek, tata ci zmarł. Ja myślałem, że tych egzaminów no nie napiszę. Ale żeby nie moi wychowawcy, moi podopieczni, moi wszyscy, to bym w życiu tych egzaminów nie zdał, a zdałem te egzaminy na czwórkę. I za to jestem takim wdzięczny, ale
To ciekawe, co mówisz, dlatego że wydawać by się mogło, że dzieci, które są wychowywane bez rodziców w domach dziecka, mogą mieć jakiś wielki żal do rodziców i wtedy ta śmierć ich może by mniej obchodziła.
No może ja mam jakiś tam żal do rodziców, ale co ja mogę poradzić? No, mój tata nie żyje, moja mama, nie wiem. Policja stwierdziła, że moja mama też została zamordowana tam gdzieś. I co ja mogę na to poradzić? Jestem sam i koniec. No, moja rodzina się wypięła wobec mnie i co ja na to poradzę, no?
Czy te wspomnienia właśnie z dzieciństwa są traumatyczne dla ciebie, są bolesne?
No, może i są, myślę tam o czym, jakby to powiedzieć, kładąc się spać, myślę o tym, co stało się, czemu mnie tak rodzina zabrała, przestała tego, odwróciła się do tego, Parę lat temu pojechałem do rodziny. Rodzina mnie przyjęła, owszem, ale tylko jedną noc mi się pozwolili przespać. Jedną noc. A później, no co ja mogę?
No, każdy żyje swoimi zmartwieniami.
I no co ja mogę, no?
To rzeczywiście bardzo przykre jest. Jeżeli chodzi o wychowywanie w domu dziecka, jak ty to oceniasz? Czy tam dostałeś dobre wychowanie, dobre wykształcenie?
Tak, dobre wychowanie, bo żeby nie oni, to ja bym teraz tak nie funkcjonował. Ja to, co teraz mam i w sobie mam, to co teraz jak funkcjonuje i każdy mi się dziwi, ile ja mam kultury w sobie. Ile?
I to właśnie dzięki wychowawcom.
Tak. Bo nie jeden facet, nie jeden kobieta, nie jeden facet. Nawet ostatnio, jak robiłem w tej firmie, co robiłem, oni mi się dziwili, ile ja mam kultury w sobie. Proszę, dziękuję, do widzenia, przepraszam.
Dużo ludzi bardzo narzeka na domy dziecka, w których były wychowywane te osoby.
O, to nie, ale to ile lat temu było?
A?
Ile lat temu było?
Czyli ty złego słowa nie powiesz.
Nie, nie powiem, bo ja nie mogę złego słowa. Ja dzisiaj pojadę do tego domu dziecka i oni mnie przyjmą normalnie, bo ja wiem o tym.
Jak rodzina.
Jak rodzina, no. Bo tam miałem jak u Pana Boga za piecem, no.
A było też ciepło, takie uczucie? Ktoś dbał, troszczył się?
Było, tak.
A jak święta wyglądały? Boże Narodzenie, Wigilia?
Normalnie, normalnie. Normalnie tak jak w domu.
Jeżeli chodzi o naukę, jak to wyglądało, nauka w domu dziecka?
Normalnie, o naukę to my wychodziliśmy poza teren domu dziecka, nie?
Mhm.
I chodziliśmy normalnie do szkoły.
Ach, rozumiem.
Tak, normalnie wychodziły. A to, że ja oczywiście pierw chodziłem do normalnej szkoły nauczania. Do normalnej szkoły nauczania. Ale że stwierdzili, że ja sobie nie daję rady i mnie przenieśli do niższego stopnia nauczania szkoły.
Mhm.
Ale później się okazało, że zrobili błąd, bo ja w tej szkole byłem prymusem.
Mogli dać ci szansę.
No mogli dać mi, ale nie dali, no. Ale no,
Jak reagowała młodzież na fakt, że wśród nich była grupa dzieci z domu dziecka? Jak byliście traktowani przez rówieśników?
normalnie, normalnie, normalnie tak jak teraz młodzież się traktuje.
Nie było żadnego problemu.
To żadnego problemu nie było, nie. Żadnych tam, ale żadnych tamtego, nie? Nie było tak żadnych skrzeczów, ale i tak bicia, nie było.
Mówisz, że od 18 roku życia jesteś bezdomnym, to z tego wniosek, że wyszedłeś z domu dziecka od razu na ulicę.
Owszem, dostałem tam wyprawkę z domu dziecka, ale <clears throat> głupio się przyznać, ale powiem prawdę, poznałem towarzystwo takie, że No nie życzę tego nikomu, takiego towarzystwa, nie?
Przepiłeś?
No przepiłem wszystko, nie?
Z towarzystwem jeszcze. A dużo tego było?
Tak, tak. No dużo było tego, no. Nie powiem ile, ale dużo tego było.
Ale dziesiątki na dzisiejsze pieniądze.
No, nie było, nie powiem ile, ale było tego trochę, nie?
Można było za to zacząć normalne życie.
Tak, tak, tak.
A z jakim zawodem wyszedłeś z domu dziecka?
Ja ogrodnik terenów zielonych.
No to też elegancki zawód.
No, ale ja nie chciałem tego zawodu.
Ale dałoby się z tego żyć.
Tak, tylko że ja jeździłem do zawodówki, bo ja do szkoły zawodowej, nie? Jeździłem do Podgrodzia i ja więcej czasu na tych naukach spędzałem na stolarni.
A, rozumiem. No to w sumie dwa zawody żeś chapnął.
Mnie bawi stolarnia. Drzwi zrobić, okno zrobić, próg zrobić, takie rzeczy. Mnie bawi drewniane rzeczy, a nie iść marchewkę posadzić albo coś takiego.
No, też ważne.
No tak, tylko że ja spędzałem więcej czasu na stolarni niż tu. Owszem, musiałem tutaj być, ale bo...
Jak ta twoja dorosłość zaczęła się? Rozumiem, od picia alkoholu. Za tę wyprawkę.
No jak się mogło zacząć? Co sprzedałem, to na alkohol. No co sprzedałem, to na alkohol. No co mogę...
A co miałeś do sprzedania?
Jestem szczery, no.
Bo nie zrozumiałem, to wyprawka to nie był hajs po prostu?
Był hajs, 3000 złotych.
A to co jeszcze sprzedawałeś?
I były najpotrzebniejsze rzeczy gospodarstwa domowego.
Ach, rozumiem.
No.
Lodówka, pralka, mikser, kuchenka.
No i też to poszło, nie? No i no co mam?
I to wszystko poszło.
No przecież nie będę kłamał, no powiem szczerze, no. Ale to wtedy było, no. Co będę kłamał, no.
A czy w domu dziecka piłeś alkohol?
Nie.
Czyli po prostu zderzyłeś się z życiem.
No.
Środowisko niewłaściwe.
Tak. Tak, tak, szczerze, tak.
I co potem? Pamiętasz pierwszy dzień na ulicy?
Do dziś, pamiętam do dziś, że pierwszy mój wypad był w Sylwestra, wtedy uciekłem z domu dziecka. Uciekłem przez okno z domu dziecka i poszedłem na Plac Wolności w Stargardzie Szczecińskim. Wtedy był jeszcze Szczecińskim, a teraz jest Stargard tylko sam, nie? No i tam zacząłem palić papierosy, no i tam zacząłem alkohol pić.
To ile miałeś lat wtedy?
O kurde, już nie powiem, bo nie pamiętam.
No ale to byłeś ciągle w domu dziecka wtedy jeszcze.
Tak, jeszcze w ta.
I co? Przyłapali cię?
Nie, akurat nie.
A to w ogóle nikt nie wie do tej pory o tym.
Nie, do tej pory nic nie wie.
A to się dowiedzą.
A no to niech się dowiedzą, no co?
Tyle lat minęło, czy można powiedzieć, no z perspektywy czasu, może trudno takie oskarżenia rzucać, ale czy to była ich wina, że nie byłeś dopilnowany?
W sumie tak. W sumie tak, no bo nie powinni do tego dopuścić, żebym ja wyszedł poza teren, nie?
Bo powinni się dopilnować. Bo gdyby coś się stało, na przykład, gdybyś, nie wiem, nogę zwichnął, to oni by za to odpowiadali.
Tak, bo to oni odpowiadają, tak. To oni odpowiadają, ale Stało się jak stało.
Rozumiem. No, każdy z nas jakoś tam w tę dorosłość wchodził, też miał różne przygody.
No. Tak, tak, tak.
A jak z pracą w twoim życiu?
Każdy się uczy na swoich błędach, ale
Czy robiłeś te okna, te drzwi, czy sadziłeś warzywa?
nie, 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 nie.
Nie pracowałeś w ogóle.
Nie. Ostatnio pracowałem 2,5 roku we firmie remontowo-budowlanej. Oczywiście przez tą firmę poszłem do więzienia siedzieć na 1,5 roku i co mam więcej powiedzieć? No co mam więcej powiedzieć? Ta firma...
Czyli nie masz właściwie wielkich doświadczeń zawodowych.
No nie.
A jak się utrzymujesz w takim razie? To wszystko, co tutaj masz w tym swoim bagażu, to co to jest? Z opieki społecznej, czy...
Nie, to jest z wydawki. To co wydawki te są tutaj są do jedzenia, to wszystko od nich.
I te rzeczy dostajesz po prostu i dbasz.
Tak, tak, tak.
Czy łatwiej się żyje z takim bagażem?
No nie, no bo to jest utrudnienie trochę.
No właśnie. Ale ty wolisz jednak coś mieć przy sobie.
No, lepiej mieć przy sobie niż prosić się kogoś o, powiedzmy, kurtkę, jak mi jest zimno albo cokolwiek, nie?
I jak to wygląda wieczór w takim razie? Bo ty cały dzień to przy sobie masz, potem na wieczór, rozumiem, wyjmujesz te rzeczy.
Wieczór? Wieczór, już mówię. Wieczór wymaga takim, że szukam miejsca, gdzieś się rozkładam, kładę się spać i kładę się, wstaję rano i
Ale kładę się spać to na miękkim, bo śpiworek jest w środku.
ta.
A jakieś kartoniki też dbasz o to, czy nie?
No kartonów dwa albo trzy rozkładam, na to kładę koc polarowy, żeby mi nie ciągło od ziemi i kładę się spać.
I tak przez 20 lat. To dla ciebie właściwie ulica jak dom. No.
No co ja mogę więcej powiedzieć? No już pan odpowiedział.
Aha. Jesteś, podkreślę to raz jeszcze, cały czas radosny, uśmiechnięty, zadowolony.
A z czego tu się smucić? Z czego? Z czego? Pan powie mi z czego?
Wiesz co, w
Co mam się załamać?
ustach osoby bezdomnej to jest...
Ja nie, no bo to co mam usiąść i płakać pod siebie?
Ale wiele osób, które mają dom nad głową i mają przychody, siedzą i płaczą.
Nie można tak. Ale no ja rozumiem to. Ale ja no rozumiem to. Ale co mam usiąść i płakać? Nie ma tak. No nie można tak, no. No nie da się tak. No
A hajs?
nie wiem jak.
Hajs? Skąd bierzesz hajs? Dobrzy ludzie?
Dobrzy ludzie, no. O!
No, ciekaw jestem.
Dobrzy ludzie, o.
Dobrzy ludzie.
10 zł.
Tam ci wypadło jeszcze?
O to pozbieram.
Miedziak. Nie, nie, ja ci podam, ja ci podam.
No.
Słuchaj, to się mówi, jak to się mówi, grosz do grosza i się zrobi, już nie pamiętam co, ale coś tam się zrobi.
Dobrzy ludzie, o.
No.
Widzi pan? Stałem i nic nie robiłem. Dobrzy ludzie.
Piotrze, ja ci życzę wszystkiego, co najlepsze.
Dziękuję bardzo.
Uśmiechu ci nie życzę, bo możesz go jeszcze rozdawać.
<laughs> A ja dziękuję bardzo.
Dzięki za rozmowę.
Więcej takich wywiadów, a ja będę zawsze szczęśliwy.
Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dzięki serdecznie. Na razie. Trzymajcie się. <laughs>